Leczenie dźwiękiem jest bardzo skuteczną metodą pracy z ciałem, ponieważ dźwięk w sposób zauważalny wpływa na mózg poprzez swoje wibracje. Pradawne ludy, szamani i starożytne kultury takie jak Indie uważają, że cały wszechświat powstał z dźwięku. I gdy weźmiemy pod uwagę cymatykę, naukę empiryczną, która kształtuje za pomocą częstotliwości materię, również można odnieść takie wrażenie. Jedno nie ulega wątpliwości, ponieważ dźwięk wyraźnie wpływa na człowieka. Ważne jest więc, aby otaczać się odpowiednimi dźwiękami, takimi, które nas uleczają i poprawiają pracę wewnętrznych organów. Dawniej ta wiedza była tak cenna, że była utrzymywana w tajemnicy przez tysiące lat, ponieważ za pomocą muzyki można wpływać na ludzi, żeby nie powiedzieć manipulować. Więc powstała nawet cała nowa gałąź marketingu, która zajmuje się tylko tworzeniem takiej muzyki i na przykład która sprzyja zakupom. No i można to zaobserwować, na przykład jaki masz nastrój muzyczny, tak? Jaki nastrój muzyczny panuje na przykład w supermarketach. Aż chce się kupować. Więc Hindusi odkryli, jakie częstotliwości wpływają na poszczególne czakry, a oto one. Do trzysta dziewięćdziesiąt sześć herców uwolnienie od poczucia winy i strachu, Re czterysta siedemnaście herców odmienienie sytuacji i ułatwienie zmiany, Mi pięćset dwadzieścia osiem herców przemiana i naprawa D N A, Fa sześćset trzydzieści dziewięć herców połączenie i związki, Sol siedemset czterdzieści jeden herców pobudzenie intuicji, La osiemset pięćdziesiąt dwa herce powrót do duchowego porządku. I pod tym filmem podam również wykalibrowane częstotliwości mantr przez doktora Hawkinsa oraz sprawdzone i wyselekcjonowane przeze mnie. Dzięki tym mantrom można zmienić swoją częstotliwość, uspokoić umysł, wprowadzić balans i ogólnie zmienić swoją świadomość. Nie jest to tylko hinduska dywagacja, ponieważ biolodzy molekularni również korzystają z częstotliwości dźwięków do zmian genetycznych. Ponadto istnieją niezbite dowody, że terapia dźwiękiem rozbija i ulecza zastałą energię skumulowaną w różnych częściach ciała i organów. Niektórzy badacze, tacy jak Michael Isaacson i Scott Klimek, twierdzą, że pierwszą funkcją ucha dziecka w łonie matki jest ustalenie rozwoju reszty ciała. Czyli dźwięk karmi impulsy elektryczne, które ładują korę mózgu. Dlatego warto mówić do dziecka w łonie matki, puszczać mu muzykę klasyczną, która kalibruje na najwyższe częstotliwości, lub puszczać mu mantrę, na przykład te, które też poniżej tobie zaprezentuję. I wtedy, kiedy to robimy, to pomagamy rozwinąć się no, nowo kształtującemu się mózgowi i tak naprawdę polepszamy start naszego dziecka, więc zdecydowanie warto. Należy również unikać dźwięków o niskiej częstotliwości, które wyczerpują energię. No i tutaj również posłużę się badaniami klinicznymi nad częstotliwościami, ponieważ no jest to nadal rzecz, o której większość ludzi po prostu nie zdaje sobie sprawy.
Więc doktor Hawkins przebadał ludzi pod wpływem różnych rodzajów muzyki i okazuje się, że nawet cicho grający metal, gangsta, rap, gothic, heavy metal, punk rock i tak dalej, nawet praktycznie niesłyszalny dla naszych uszu i tak osłabia akupunkturowy układ nerwowy, powodując osłabienie całego ciała. Więc osłabienie to utrzymuje się również nawet do trzydziestu minut po wyłączeniu takiej muzyki. Więc zobacz tutaj na tą listę i zwróć uwagę na ten punkt graniczny, tak, który znajduje się na poziomie dwieście. Czyli poniżej poziomu dwieście muzyka osłabia akupunkturowy system nerwowy, a powyżej poziomu dwieście wzmacnia. Zakresy powyżej pięciuset aktywują już grasicę i serce i rozpalają naszą wewnętrzną miłość. A mantry powyżej sześciuset mogą doprowadzić do urzeczywistnienia, czyli do samadhi, satori i innych wyższych stanów świadomości. Tutaj jeszcze muszę zaznaczyć, że te kalibracje dotyczą tylko muzyki, a nie wykonawców. Na szczególne wyróżnienie zasługuje kilka mantr, które są potężnie transformujące, których sam osobiście słucham i polecam z całego serca. Mantra Om to najwyżej kalibrująca częstotliwość, jaka istnieje na świecie i kalibruje na siedemset czterdzieści O M, tak? Ponieważ mantra A U M kalibruje zaledwie na dwieście dziesięć, więc tutaj trzeba się pilnować, tak? Gdyż istnieje na pewno wiele milionów ludzi na świecie, którzy mantrują aum, aum i tak naprawdę kompletnie nic się nie zmienia, no ponieważ nie mają tego rozpoznania prawdy, tak? Więc jest ogromna różnica między om a aum. Więc tutaj tego y, warto pilnować. Następnie mamy też piękną taką mantrę, modlitwę Om Mani Padme Hum, która kalibruje na rząd siedemset. Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum. Można ją oczywiście sobie włączyć, jakby śpiewającą, tak? Przez tutaj piękne duszyczki. Mamy też mantrę Shanti Shanti Shanti, kalibrującą na sześćset pięćdziesiąt. I chciałem Ci jeszcze powiedzieć o kalibracjach różnych modlitw, ponieważ generalnie modlitwy kalibrują bardzo wysoko, a najwyżej kalibrująca i najpotężniejsza zarazem jest nasza polska Ojcze Nasz, która tak naprawdę zawiera w sobie wszystko. Ja również ją stosuję codziennie i od razu wyraźnie czuję, jak zmienia się moje wnętrze i kalibruje ona na sześćset pięćdziesiąt. Więc jeżeli chcesz śpiewać na przykład w celu transformacji, to również pomoże Ci w tym takie wewnętrzne, szczere zaangażowanie oraz intencja, która no, potęguje ten efekt przemiany. I tutaj chciałbym opowiedzieć historię Agatki, ponieważ uważam, że jest ona niezwykła, nietypowa, piękna i inspirująca.
Ponad rok temu, latem, wyjechała na takie zgromadzenie, w którym właśnie miano śpiewać jakąś daną, konkretną mantrę. Ona się nazywała Reman, ale ona się składała, to było ileś zdań, to była jakaś taka pieśń. Ja nie znam konkretnych szczegółów, jeżeli będziesz chciał się dowiedzieć czegoś więcej, to po prostu odezwij się do Agatki, ona z pewnością odpowie, jak będzie mogła. Um, więc oni tam przez równo siedem dni mieli non-stop, nieustannie mantrować, śpiewać i słuchać tej e, mantry, czyli tej pieśni e, Reman. Mieli dojść do jedenastu tysięcy powtórzeń. No z tym, że mówię, że to nie było jedno zdanie, tylko ileś tam ich było i ona była nieustannie puszczana. We dnie, w nocy. Jak gdzieś mieli ochotę przejść się na spacer, to musieli włączyć ją sobie do uszu i cały czas odsłuchiwać. Chodziło o to, że właśnie ta mantra miała zmienić człowieka na poziomie komórkowym i ona zaczęła wibrować. Ten jeden dźwięk non-stop zaczął wibrować bardzo, bardzo, bardzo głęboko i wielkim przełomem Agatki było obudzenie kundalini poprzez właśnie to wydarzenie, czyli ona odczuła w sobie aktywację tej energii, która poruszyła się w górę i zaczęła odczuwać całe swoje ciało wewnątrz, czyli odkryła, że jesteśmy wibracją, tak? Poprzez tą jedną mantrę. Musisz też wiedzieć, że no, ona była bardzo rozmiękczona. Ona się po prostu transformowała w tym jednym tygodniu. Ona stała się kobietą łagodną, dużo bardziej empatyczną, wrażliwą. Doznała tego samowglądu. Przez miesiąc czasu miała problemy z wróceniem do rzeczywistości, ponieważ no po prostu była tak rozwibrowana, że podobno miała oczy takie ten, na wpół otwarte, bo była taka miękka i tak, i tak była tak osadzona w sobie. Cały czas ją tylko wciągało do środka. I no czasem właśnie takim efektem ubocznym jest to, że trudno jest nam się tutaj poruszać w tym systemie rzeczywistym, materialnym. Zintegrowało się to oczywiście. No i ten efekt właśnie poruszenia tej energii kundalini pozostał, tak, jak najbardziej, więc dźwięki z całą pewnością niezwykle mocno potrafią nas przetransformować. I dźwięk jest na tyle fascynujący, że mamy nawet takie pewne doniesienia od trzech laureatów Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny, którzy twierdzą, że główną funkcją D N A nie jest syntezowanie białek, ale wykonywanie sygnalizacji akustycznej i bioelektrycznej. I na przykład absolwent Harvardu doktor Leonard Horowitz zademonstrował, że D N A emituje oraz otrzymuje fonony i fotony, czyli elektromagnetyczne fale dźwięku i światła.
I jednym z najważniejszych sposobów, w jaki muzyka i dźwięki wpływają na ciało, jest zmiana fal mózgowych. Ponieważ mózg posiada cztery podstawowe fale: beta czternaście herców, alfa od ośmiu do trzynastu herców, teta cztery siedem herców oraz delta od zero przecinek pięć do trzech herców. I mózg jest szczególnie wrażliwy na pewne dźwięki w zależności między innymi od tonu i tempa. Czyli różne częstotliwości dźwięku synchronizują mózg z różnymi falami mózgowymi. Przykładowo uderzenia bębnów, często używanych przez szamanów podczas uzdrawiania, zwykle mają od dwustu czterdziestu do dwustu siedemdziesięciu uderzeń na minutę i zmieniają właśnie fale mózgowe z beta na teta. Na początku lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku Gerard Oster odkrył obuuszny rytm, kiedy w każdym uchu przez słuchawki stereo odtwarzane są różne częstotliwości dźwięku, jak na przykład te sto herców i sto dziewięć herców, mózg postrzega dziewięć herców, które oprócz innych korzyści przynosi ulgę w bólu, redukuje stres i umożliwia wizję. A więc przez dźwięki można uzdrawiać. I w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku badacz Fabian Maman zadziałał kamertonem na komórkę rakową, która się rozpuściła. W medycynie energii jest to inaczej terapia wibracyjna, która wpływa na wszystkie poziomy ludzkiego ja, ludzkiego istnienia, a także na wszystkie żywe organizmy. Ponieważ woda przewodzi dźwięk cztery razy szybciej niż powietrze, może być przydatnym narzędziem synchronizacji, tak? A na przykład mózg składa się z ponad osiemdziesiąt procent z wody. Dźwięki dostarczają uzdrawiające wibracje dużo szybciej niż wiele innych metod. Dobra, a oto naukowe podstawy terapii dźwiękiem. I tutaj cytuję, tak? Złożony z elektronów, protonów, neutronów i cząstek subatomowych, każdy atom otoczony jest przez elektrony, które poruszają się z prędkością prawie tysiąca kilometrów na sekundę. Ruch tworzy częstotliwość wytwarzającą wibracje, które z kolei generują dźwięk, słyszalny lub też nie. Wibracja jest połową wskaźnika naszej energii, zatem jest informacją, a informacja dźwiękowa tworzy wzorce z materii. A więc dźwięk porusza się w falach i tworzy pola. Konkretne dźwięki przekazywane są do i z przez ciało za pomocą cząsteczek, które działają jak punkty przesyłu informacji. Cząsteczka może dosłownie przyjąć wibrację początkowego impulsu i przekazać tę wibrację do cząsteczek sąsiadujących, dlatego dźwięk może kształtować i zmieniać ciało oraz jego pola. I stąd ta tutaj teraz widzisz teoria, że wszystko powstało z dźwięku, ma jeszcze głębsze uzasadnienie. Cząsteczki wody utworzone z kryształów przybierają kształt zgodnie z wibracją dźwięku lub zakodowaną w nim informacją, na lepszy lub gorszy. Jedną z najważniejszych kwestii w związku z dźwiękiem jest rezonans, który występuje, gdy jeden przedmiot wibrujący ze swoją własną wyjątkową częstotliwością zaczyna wibrować z taką samą częstotliwością jak inny przedmiot. Kiedy wiele systemów wibruje lub rezonuje razem, następuje zjawisko, które nazywamy synchronizacją.
Badania wykazują, że gdy ciało synchronizuje się z pozytywnymi myślami, takimi jak wiara, nadzieja i miłość, poprawia się zdrowie. A tutaj jeszcze wtrącę, że te wszystkie mantry właśnie w pewnym tłumaczeniu oznaczają pokój, błogość, pojednanie, Bóg i tak dalej. Idąc dalej, kiedy ciało rezonuje ze złymi myślami, części organizmu mogą albo synchronizować się z tą negatywną energią, czego skutkiem jest na przykład choroba, albo wejść w dysonans, który również powoduje chorobę. No i żeby podsumować nam tą lekcję, to jest tak naprawdę cała masa różnych terapii dźwiękiem. I tutaj ja przedstawię Ci no, kilka takich sprawdzonych przez eksperta w tej akurat dziedzinie, Jonathana Goldmana. A więc muzyka w wizualizacji, terapia muzyczna, terapia cymatyczna, nagrania ze specjalnie zaprojektowanymi częstotliwościami, elektroniczne ucho, czyli specjalna muzyka filtrowana przez słuchawki, by leczyć różne dolegliwości, tonowanie i overtoning, rezonans harmoniczny, technika Hemi-Sync, równoważenie półkul mózgowych i wywoływanie odmiennych stanów świadomości, nucenie mantr, kamertony stosowane bezpośrednio lub niebezpośrednio na ciało fizyczne i jest jeszcze taka opcja jak wibracyjne łóżka i krzesła sensoryczne.